Marek Wein, dyrektor pierwszego liceum ogólnokształcącego w Lesznie, był jednym z uczestników szkolenia, na którym poruszono między innymi tematykę uzależnień młodzieży, nie tylko od papierosów, alkoholu i narkotyków, ale o czym ostatnio coraz głośniej, od dopalaczy.
Do udziału w szkoleniu zaproszono dyrektorów szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, z którymi spotkał się między innymi Aleksander Markiewicz, długoletni prezes Towarzystwa Zapobiegania Narkomanii, autor stu dwudziestu publikacji dotyczących problematyki uzależnień. Namawiał dyrektorów do przede wszystkim rozmawiania z nauczycielami i rodzicami, którzy mają uświadamiać młodym ludziom, jak straszne chociażby są dopalacze.
I rodzice, jeśli znajdą czas na to, żeby o tym mówić, to nie powiem, że to jest sto procent sukces, ale można liczyć na pozytywne efekty.
A czy młodzież nie potraktuje tego jako gadanie starych w kółko o tym samym?
Bądźmy upierdliwi i mówmy do znudzenia im o tym. To, co można młodzieży mówić o spustoszeniu, jakie powodują, to narkotyki są niczym. To jest, no należy dzieci przestrzegać, należy kontrolować, należy no naprawdę bardzo, bardzo mocno być blisko dzieci, żeby do tego nie doszło.
Niestety punktów z dopalaczami przybywa, a liczby zatrważają.
Do ferii letnich w tym roku w Polsce działało sto osiemdziesiąt punktów, natomiast w ciągu wakacji przybyło ponad trzysta.
Marek Wein stawia na rozmowy z młodzieżą.
Do swoich nauczycieli mamy w środę właśnie Radę Pedagogiczną. Nie jestem związaną, ale przy tej okazji będę ich prosił o rozmawianie z młodzieżą nie na lekcjach wychowawczych, ale przy okazji każdego nieformalnego spotkania. Obojętnie, czy to będzie spotkanie dotyczyło każdego innego tematu, zawsze można wtrącić, dlatego że młodzież jest bardzo chętna do rozmów. Tak naprawdę, gdy ona jest w gronie kilkuosobowym, młodzież jest chętna do opowiadania o tym, co robią po południu, z kim się spotykają. I czasami taki nauczyciel w ciągu kilku minut wie więcej niż rodzic, który nie ma czasu.